Szanowni Państwo, nie ukrywam, że jestem bardzo wzruszony, dlatego że dzisiejszy dzień to dzień historyczny dla miasta Nowego Sącza, ale także dla całego regionu, dla chluby Nowego Sącza, dla Sandecji Nowy Sącz, dla rzeszy kibiców, dla wielu pokoleń piłkarzy, działaczy, dla tych wszystkich, którzy angażują się w rozwój sądeckiego sportu. To dzień historyczny, dlatego że przystępujemy do potężnej inwestycji budowy nowego stadionu, infrastruktury sportowej, która będzie przyciągała tutaj nie tylko mieszkańców Nowego Sącza, ale także całego regionu i mam nadzieję także Polski. Pamiętajmy o tym, że ten stadion będzie także pewnego rodzaju wabikiem dla młodzieży, dla tych, którzy powinni być oderwani od telewizorów, laptopów, czasem od złych rzeczy. Lepiej, żeby przyszli tutaj. Tutaj poczuli te emocje piłkarskie, sportowe i zajęli się właśnie sportem.
Nie ukrywam, że napięcie ostatnich miesięcy było bardzo duże. Większość mieszkańców Nowego Sącza albo wie, albo się domyśla, że źli ludzie chcieli mocno, mocno przeszkodzić w tym całym dziele. Nie udało im się to. Pokazujemy, że Nowy Sącz prze do przodu i nie zatrzymamy się w rozwoju naszego miasta. Dlatego chcę szczególnie podziękować całemu zespołowi, który doprowadził do tego dnia, na czele z panem Arturem Bochenkiem, który nadzorował bezpośrednio cały proces, wszystkim pracownikom Sądeckiego Ratusza, pracownikom spółki Nowosądecka Infrastruktura Komunalna. Dziękuję także radnym miasta Nowego Sącza, których tutaj widzę, radnych konstruktywnych. Dziękuję tym, którzy mnie wspierali w tych trudnych chwilach, bo było ich bardzo wiele. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy się mogli cieszyć nowym stadionem, poczuć tutaj emocje i zacząć walczyć także o awans. Dziękuję wam wszystkim za to bardzo. Szanowni Państwo, troszeczkę emocji. Mamy to!
Budzi się do życia, do życia, budzi się do życia, do życia. Miasto Nowy Sącz, Sącz. Serce wypełnione, biało-czarną krwią.
Drzemie w nas siła, płynie biało-czarna krew. Pierwsza setka już wybiła, to Sandecja K K S, ej. Masa tradycji z pokolenia na pokolenie. Dał przykład Roman Stramka pod okupacją Niemiec. Co znaczą jedność, waleczność, współpraca. Wojsko weryfikuje, błędów nie wybacza. Potrzebna ciężka praca, by znów na Kilińskiego dołożyć trzy oczka do dorobku punktowego, ej. Wspólny cel, na trybunach gardła zdarte. Od dziewiętnaście dziesięć historia pisze kartę. Dumni po zwycięstwie i wierni po porażce. Nasze serca równo biją pasiaste. Unosi się nad miastem głód wygranej. Nowy Sącz wierzy, wszystko pójdzie zgodnie z planem. Stadion płonie, kto wygra mecz? Oczywiście Sandecja K K S.
Razem zawsze, dumnie i odważnie, po to by wygrywać od lat, zapał nie gaśnie, płonie. Biało-czarny ogień to Sandecja, Nowy Sącz w najlepszej odsłonie. Razem zawsze, dumnie i odważnie, po to by wygrywać od lat, zapał nie gaśnie, płonie. Biało-czarny ogień to Sandecja, Nowy Sącz w najlepszej odsłonie. Zanim nowy dzień się zacznie i na nowo słońce wzejdzie, powstanie klub sportowy, który duszą miasta będzie. Wczesne lata, wiek dwudziesty, rodzi się legenda, tysiąc dziewięćset dziesiąty, dla sądeczan data święta. Zaczynają bić dumne biało-czarne serca, przyspieszone tętna, płynie łezka szczęścia, zawsze nieugięta Sandecja przedwojenna, która w tak ciężkich latach nauczyła się zwyciężać. Sandecjo, kocha cię matka kolej, a Władysław Augustynek został stadionu patronem, który krzyczy jednym głosem, kiedy grają biało-czarni. Nie damy się pokonać, chłopaki są uparci. I niech każdy wie.
Podczas konferencji prasowej przedstawiłem koncepcję rozbudowy ścieżek rowerowych w Nowym Sączu. Obecnie długość tras rowerowych w mieście wynosi trzydzieści trzy i pół kilometra. Docelowo ma to być osiemdziesiąt kilometrów. Zapraszam do zapoznania się z planem rozbudowy ścieżek rowerowych. Swoje uwagi można przesyłać do końca sierpnia na adres e-mail ścieżki rowerowe małpa nowy sacz kropka p l. Link do koncepcji znajdziecie Państwo na moim Facebooku i stronie internetowej miasta w w w kropka nowy sacz kropka p l. W Szkole Podstawowej numer osiemnaście odbyło się rozstrzygnięcie konkursu poetyckiego Dzieci filozofują. Przedmiotem konkursu było napisanie wiersza z morałem, refleksją i ukrytą w tekście mądrością. Cieszę się, że są podejmowane takie inicjatywy, ponieważ wpływają one na rozwój i kształcenie dzieci. Konkurs odbył się pod moim honorowym patronatem.
Chciałbym zaprosić tutaj na scenę Nowym Sączu osobę, którą powinniście znać. Pan prezydent Ludomir Handzel! Zapraszam. Dzień dobry wieczór również też.
Witam serdecznie.
Po pierwsze, dzięki, że możemy tutaj celebrować hip-hop w takim wyjątkowym, nowym miejscu. Panie prezydencie, co pana skłoniło, chociaż ja się nie mniej więcej spodziewam, do tego, żeby właśnie krzewić kulturę hip-hopową w mieście wyjątkowym, jakim jest Nowy Sącz?
Słuchajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Pierwsza impreza. Cieszę się, że akurat hip-hop. E, już jestem starszym człowiekiem, ale w sercu jestem młody i dlatego jestem tutaj z wami, dlatego czuję tą muzykę. Chcę być tutaj i myślę, że dopiero rozpoczynamy taki cykl, który będziemy kontynuować. Startujemy, chłopcy już rozgrzali troszeczkę scenę. Będzie się dzisiaj działo i bardzo się z tego cieszę.
Przed nami występy gwiazd. Właśnie, wspomniał pan, panie prezydencie, że jest pan człowiekiem młodym. No i właśnie, e, przecież od przynajmniej dwudziestu lat u nas w Małopolsce, chyba że tutaj się zgodzimy, no Nowy Sącz ośrodkiem hip-hopu mocnym zawsze był.
Tak jest i tak pozostanie na pewno, dopóki ja tutaj będę. Dlatego co roku będziemy robić taką imprezę, co roku będziemy nakręcać hip-hop i będzie coraz, coraz więcej gwiazd. Dzisiaj też fajne nazwiska, fajni ludzie, fajna muzyka. Będzie się działo.
A, które, a który, który z dzisiejszych naszych, naszych gwiazdorów wieczornych, że takich już nazwę, mowa oczywiście o Kartkim, e, Kubańczyku i o S T R-ze, jest panu najbliższy?
No, najciekawszy to dla mnie będzie Kubańczyk, ale Ostry też będzie oczywiście no, gwiazdą wieczoru jednak.
Dokładnie tak, słuchajcie, wielkie brawa! Ludomir Handzel, prezydent miasta Nowy Sącz.
Dobrej zabawy, dzięki!
Ostatni raz. Pamiętam, jak mówiłaś, że to chyba nie to. Pamiętam, jak krzyczałem, gdy wchodziłaś na dach. Pamiętam, że to wtedy był nasz jedyny dom. Pamiętam, jak widziałem cię ostatni raz. Pamiętam, jak mówiłaś, że to chyba nie to. Pamiętam, jak krzyczałem, gdy wchodziłaś na dach. Pamiętam, że to wtedy był nasz jedyny dom. Pamiętam, jak widziałem cię ostatni raz.
Złożyłem gratulacje i życzenia kolejnych pięknych lat pożycia małżeńskiego oraz wszelkiej pomyślności dziewiętnastu parom świętującym jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego oraz jednej parze świętującej jubileusz sześćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Odznaczyłem również jubilatów medalami za długoletnie pożycie małżeńskie. Interaktywny plac zabaw wodnych przy ulicy Nadbrzeżnej już działa. Zapraszam codziennie w godzinach od dziesiątej do dziewiętnastej. Wejście z kartą nowosądeczanina tylko dziesięć złotych.
W cenie biletu dzieci mogą skorzystać również z największego w Małopolsce dmuchanego placu zabaw. Warto zobaczyć. Ruszamy z akcją Bezpieczne Wakacje. Zapraszam już w najbliższą niedzielę na piknik do Parku Strzeleckiego. Zaczynamy o godzinie piętnastej. W programie gry, zabawy, animacje dla najmłodszych i całych rodzin, dmuchane zjeżdżalnie, pokazy ratownictwa wodnego, bańki mydlane, szczudlarze i postacie z bajek, słodki poczęstunek oraz koncerty w amfiteatrze. Zespół Atrament, Ewa Nowel i Gwiazda Wieczoru Jula i Filip Lato. Od poniedziałku do końca wakacji planujemy zajęcia rekreacyjne, sportowe, artystyczne i warsztatowe. W zespole świetlic środowiskowych, świetlicach osiedlowych, Pałacu Młodzieży, Miejskim Ośrodku Kultury, Sądeckiej Bibliotece Publicznej i Małej Galerii. Szczegóły dotyczące zapisów można znaleźć na stronie internetowej miasta w w w kropka nowy sacz kropka p l. Zapraszam na Street Food Polska Festival na płycie Nowosądeckiego Rynku. Od piątku do niedzieli w Nowym Sączu zaparkuje dziewiętnaście najlepszych food trucków z kuchnią z różnych stron świata. Będą potrawy kuchni hiszpańskiej, amerykańskiej, węgierskiej i azjatyckiej. Dania mięsne i wegetariańskie, coś na słodko i na słono. Każdy znajdzie coś pysznego dla siebie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na sto dwudziestym trzecim spotkaniu z prezydentem miasta Nowego Sącza. Witam wszystkich internautów na moim profilu facebookowym prezydent Ludomir Handzel. Witam także widzów regionalnej telewizji kablowej. Od razu się muszę przyznać, że ten materiał nagrywam wcześniej. Nie jestem dzisiaj online, dlatego że jestem w podróży służbowej. Wracam dopiero jutro, ale wszelkie pytania, które Państwo mi zadacie za pośrednictwem mojego maila prezydent małpa nowy sacz kropka p l otrzymają swoją odpowiedź. Także zapraszam bardzo serdecznie do tego kontaktu mailowego i do zobaczenia wkrótce.